Niedziela, 5 maja, rozpoczynamy analizę weekendową. Rozpoczynamy oczywiście analizę weekendową indeksów giełdowych i to od indeksu WIG20, który ten bardzo okrojony tydzień zakończył taką czarną szpulką na minimalnym właściwie obrocie. W związku z tym no, nie jest to coś, co jak gdyby daje nam mocne dane do analizy, bo no wiadomo, taki tydzień to i zmniejszone obroty i to właściwie wiele, wiele może się wydarzyć. No ale to, na co bym chciał zwrócić uwagę, no to to, że nie osiągnęliśmy tutaj na razie po zejściu i odbiciu od strefy takiej nie osiągnęliśmy nowego szczytu. I myślę, że no dalej jak najbardziej w dalszym ciągu jest szansa na pójście tutaj na te wyższe poziomy 2550 i tak dalej, ale no trzeba sobie powiedzieć też, że jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, przepraszam, na wykres dzienny, o, no to co mnie, że tak powiem, może powiedzieć, niepokoi przed dalszym wzrostem w tej chwili, to jest to, że mamy tutaj zejście poniżej ostatniego potwierdzonego dołka, mamy podejście trójką, tutaj mamy pin bar z długim cieniem, a więc mamy podejście trójką, które no wydaje się, że gdyby wszystko miało być ok, to powinno chociażby naruszyć tutaj ten szczyt, a tu jednak jest zawrót poniżej tego szczytu i co więcej, mamy dojście znowu do góry, bez wybicia znowu tego szczytu i znowu jak gdyby cofnięcie. Wydaje się, że podstawowym scenariuszem w tym momencie jest zejście chociażby falą C, atakującą ponownie tą strefę tutaj 2380. Tak to widzę, z tym, że mówię, no musimy jak gdyby wziąć tą małą poprawkę na ten element związany właśnie z tym skróconym, mocno skróconym tygodniem. Do tego jeszcze sam fakt, że to były 2 dni wolnego, nie jest takim ostatecznym, no bo trzeba sobie powiedzieć, że w narodzie weekend majowy to jest już odejście od wszystkiego na całe, powiedzmy, te 3 dni, łącznie z tym pomiędzy świętami, a w tym roku na pewno też to było na ulicach widać, że bardzo dużo majówkę miało bardzo długą, no bo wystarczyło 3 dni urlopu, a ponad tydzień wolnego, więc to pozostawia niesmak. To, na co jeszcze bym chciał zwrócić, na jednym tutaj szczycie gwiazda wieczorna, można powiedzieć, na drugim szczycie objęcie bessy, także mówię, no to jest ten niepokój, który daje mi podstawy do tego, aby stwierdzić, że czeka nas ten podstawowy scenariusz zakłada zejście co najmniej falą C naruszającą ten dołek, czyli atak ponowny na 2380. Ja może jeszcze wrócę na chwileczkę do wykresu tygodniowego, na co chciałbym zwrócić uwagę. Zobaczmy. Tak jak powiedziałem, tutaj nie mamy tego wybicia tego szczytu i to, co może znowu jeszcze bardziej niepokoić, bo na wykresie dziennym pokazywałem co najmniej wejście w falę C, ale to, co może jeszcze bardziej niepokoić, to w przypadku jednak kolejnej kontynuacji tego, nazwijmy spadku kontynuacji, no ale następny tydzień znowu przyniósł nam jakąś świecę spadkową, to zobaczmy tutaj rynek w tym miejscu doszedł do szczytu, nie wybił już tego szczytu i to nie chodzi mi teraz, że tu mamy korektę i spadek się rozpoczął. Nie, to nie w tym rzecz. Tylko do czego zmierzam? To, co najważniejsze, żebyśmy teraz zobaczyli. Szczyt, zejście delikatne, brak już nowego szczytu i rozpoczynamy spadek, po którym oczywiście jest duża korekta, która doprowadza nas prawie niemalże w to samo miejsce, ale ten układ, szczyt i korekta. I teraz przejdziemy do indeksu szerokiego rynku i od tego zaczniemy. Zobaczmy, szczyt, cofnięcie i nowy szczyt, czyli dywergencja między indeksem WIG a indeksem WIG20. I już w zeszłym tygodniu zwracałem uwagę, że indeks WIG jak gdyby osiągnął nowy szczyt. Czyli dokładnie jest tak jak tu. To jest następne według mnie zagrożenie. A już teraz przechodząc typowo do samego indeksu WIG20, no to mamy nic nieznaczącą w tym momencie taką małą szpulkę na malutkim obrocie, tak jak mówię, no tutaj nic się w tym układzie nie zmieniło, czyli osiągnęliśmy tutaj jakiś nowy szczyt. W tej chwili mamy tutaj bazę do ewentualnego podwójnego szczytu, ale oczywiście taką bazę, żeby wykorzystać, no to trzeba przebić to minimum sprzed 3 tygodni. Patrząc na wykres dzienny indeksu WIG, no to widzimy tutaj, że te dwa szczyty minimalnie tutaj ten jest powyżej znowu tego, czyli tu jak gdyby jest kontynuacja tego trendu, czego nie ma na indeksie WIG20. Ale oczywiście tutaj znowu w tym momencie jedno objęcie, drugie objęcie, podwójny szczyt, jak najbardziej rynek ma taką możliwość wykorzystania zejścia, wybicia tego dołka i ataku potem strefy na 82 tysiące. Ale tutaj, tak jak mówię, tutaj jest zachowany trend, natomiast Dla mnie, no, ciekawa jest ta dywergencja między indeksem WIG a WIG20. Kolejny indeks mWIG. A właściwie zanim do mWIG-u, to przejdźmy jeszcze to, co chciałem pokazać, czyli WIG w ujęciu dolarowym. Jeżeli spojrzymy na indeks w ujęciu dolarowym, taki nazwijmy to w kresce tygodniowej, no to tutaj mieliśmy taką świecę z długim górnym cieniem, czarną, i ona w żaden sposób tutaj na razie nie została, że tak powiem, przekreślona i zanegowana. W tej takiej mocnej skali to widzimy, że podejście tutaj, które miało miejsce właśnie tym cieniem, dokonało nam tego jak gdyby, no powiedzmy sobie, w zakresu takiego, jaki mieliśmy tutaj. No, co mam powiedzieć, no, mamy przedzielony trójką, więc być może jest to albo jakiś, mógłby to być układ korekty pędzącej, co daje nam nowy dołek. Może to być układ jakiegoś klina, gdzie mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i jeszcze piąta, nowy dołek. Także bardzo istotnym jest elementem to, czy faktycznie zostanie tutaj coś zanegowane. I teraz patrząc na wykres dzienny, znowu widzimy zejście, wybicie ostatniego potwierdzonego dołka, podejście trójką korekcyjną, podwójny szczyt i przygotowane do spadku. Jeżeli tu spadniemy, no moim zdaniem podstawowy scenariusz powinien zakładać nam atak na 580, wybijanie tego. Oczywiście jesteśmy tutaj w trendzie, widzimy, że mamy tutaj zakres overbalansu wypadający tutaj na tej zielonej linii, ale właśnie no, bardzo mocno prawdopodobnym wydaje się tutaj schodzenie co najmniej do tego poziomu. A tak jak mówiłem, no w obecnym, no kiedyś w którymś momencie dany, że tak powiem, zakres zostaje przebity, więc tutaj jest to ryzyko. I WIG banki, te, które napędzają nam tą całą wzrosty, bo przecież nie ma tutaj właściwie nic innego jak WIG-u 20, nic właściwie innego nie napędzało, jak tylko banki przez ten czas. Jeśli chodzi o tutaj końcówkę wykresu tygodniowego, no to tutaj mamy takie duże objęcie bessy, podejście pin bar i w tej chwili, no jeżeli uważam, powstanie kolejna czarna świeca, która wybije tego białego tutaj pin bara, no to będziemy atakować ten pin bar minimum z tego tutaj sprzed 2 tygodni, a to powinno zaowocować dalszym spadkiem. Jeżeli teraz spojrzymy, założymy, że tu mieliśmy, bo nie jestem tego wcale pewien, ale że tutaj mieliśmy jakiś układ korekty pędzącej, no to jej zakres całej tej korekty, jak odłożymy, no to widzimy, że mamy troszeczkę do zejścia.
bo to jest tam powiedzmy z tych około 13,5 tysiąca, 14 tysięcy powiedzmy do poziomów około 10,5 tysiąca czy 11, no to trochę tych procent jest do spadania. Teraz patrząc na wykres dzienny, no to widzimy tutaj, pozwoliłem sobie oznaczyć od tej największej tutaj zejścia tej korekty, mamy falę wyraźnie pierwszą, drugą i teraz mamy tutaj pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą, dającą nam tutaj całą większą trzecią, czwartą i poprzez wyjście na ten szczyt mamy falę piątą. Tutaj budują się czarne świece spadkowe, które oczywiście nie są idealnym układem, ale proszę spojrzeć sobie na trzy czarne kruki bodajże, niższe otwarcia, a mimo wszystko rynek spada, więc to coś tutaj też sugeruje, że jeśli chodzi o indeks bankowy, no mocno, mocno daje o sobie znać, jak gdyby taki no podaż w tym sensie, że no rynek tutaj jest przygotowany do wybicia. Oczywiście jesteśmy w trendzie wzrostowym i w związku z tym, jeżeli doszłoby tutaj do utworzenia białej świecy na wykresie dziennym, która wybiłaby się z tej takiej, nazwijmy tutaj, można by było też powiedzieć, flagi górą, no to będziemy oczekiwali nowego szczytu, ale tak jak mówię, no ten układ falowy plus to, co tu się dzieje, ten taki ala podwójny szczyt, no dają już mocne podstawy do obawy o to, czy jednak nie wchodzimy w fazę teraz spadkową. Dobrze, przejdźmy teraz do mWIG-u. Na mWIG-u świeczka z jakimś górnym cieniem, mały biały korpus, no nic tutaj zmianie. Na razie mamy układ, który promuje wyjście na nowy szczyt i właściwie nic dodać, nic ująć, dopiero zejście poniżej tych tutaj poziomów, tych dwóch dołków, ewentualnie jakaś korekta mogłaby wywołać nowy ruch spadkowy. Natomiast no, na ten moment, powiedzmy, na wykresie tygodniowym jeszcze tego zagrożenia jakiegoś nie ma. Natomiast jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tutaj również, bo zejście w dół, tak, zejście w dół było zejściem, które nie wybija nam tutaj tej dołka, tej korekty. Czyli ten ostatni swing wzrostowy jest jak gdyby tylko, po nim mamy korektę, tak? Nie mamy wybicia, więc mamy impuls, korekta. Teraz to zejście dało wyraźne tutaj przebicie na wyraźnej czarnej świecy tej linii trendu i jak widzimy, na razie ta linia trendu trzyma nam ten ruch taki do góry. On tutaj ma miejsce, ale jest no, cały czas trzymany tą linią. Moim zdaniem tutaj oczywiście możliwości są jak zwykle dwie.
Ale co nas może skłonić? Jeżeli dostaniemy ruch w dół, który wybije nam ten dołek, no to będziemy spadali tutaj moim zdaniem do poziomów 550. Natomiast no, jest gdzieś tam z tyłu głowy ten fakt, że, znaczy się, może nawet i nie z tyłu głowy, powinien być, a z przodu głowy, że jednak tu był swing, tu korekta i w tym momencie możemy mieć tu do czynienia z takimi, jak ja to nazywam, schodkami, czyli jak gdyby fala pierwsza impulsu wyższego rzędu. No i teraz w którymś momencie wybicie większą białą świecą do góry, no by zapoczątkuje ruch na nowe szczyty. Także tutaj no, sytuacja jest taka, że ogólnie po impulsie korekta i teraz powinniśmy budować nowy impuls i wyjście na szczyt. Natomiast jeżeli tutaj no, podaż przyciśnie, no to moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo zejścia chociażby na początek tutaj do poziomu 5900, utworzenie kolejnej korekty i dalszy spadek. Patrząc na SWIG, na SWIG-u mamy sytuację zbliżoną, w tym sensie zbliżoną, że cały czas jesteśmy tutaj jak gdyby w takim klinie. No właściwie ten tydzień nam tutaj nic nowego nie wniósł i zresztą pamiętamy, że jaki to był tydzień, więc nie będziemy się rozwodzić nad wykresem tygodniowym. Jeśli chodzi o wykres dzienny, no to tutaj wydaje się jest jakaś piątka, tak? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. W tej chwili rynek odpadł, wybił ostatni potwierdzony szczyt, zrobił dołek poniżej ostatniego potwierdzonego, przepraszam, dołka. Tu poszedł wyraźnie korektą, trójką, tu znowu naruszył ten ostatni dołek, a tutaj dalej jesteśmy jak gdyby w korekcie tego spadku. Patrząc na to, że jesteśmy w trendzie wzrostowym, oczywiście trzeba brać pod uwagę, że tutaj jak gdyby w każdym momencie mógł być ruch do góry, ale wydaje się, że tym co najbardziej prawdopodobnym to jest fakt, że mamy chociażby A, B i teraz budujemy powoli falę C, czyli mamy pierwszą, drugą, no powinniśmy mieć mocne wybicie tych dołków, no i zejście chociażby tutaj do strefy na koronę, to jest jakieś 23 700, 23 600. Natomiast jeżeli to zejście wybije nam ten dołek, no to już będziemy mieli poważne ostrzeżenie, że cały ten trend wzrostowy ulega zmianie i może będziemy mogli się spodziewać w pierwszej kolejności zejścia w okolice 22 000 punktów. No i teraz indeksy te nasze zagraniczne. DAX. Na DAXie po tygodniu wzrostowym, tu przypominam, był tylko jeden dzień świąteczny. Po tygodniu wzrostowym, mocnym tygodniu wzrostowym, teraz zatrzymanie, ale tak jak powiedziałem, no tu się liczy, bo patrząc na układ falowy, można powiedzieć, jest pierwsza, druga, trzecia, powinna być czwarta i piąta. Pytanie, czy to jest czwarta i piąta będzie, czy to jest A, B, C, czy jednak, bo tu pamiętajmy o jednym, wszystko co się dzieje tutaj odbywa się trójkami. Tu nie ma pełnych impulsów wyższego rzędu. Tu są wszędzie trójki. Jest A, B, C, jest A, B, C, jest A, B, Na razie C. I tu też może być A, B, C, a więc no pytanie zasadnicze za 100 punktów, jak to będzie? No wybicie tutaj w cenach zamknięcia tego dołka, no moim zdaniem spowoduje, że będziemy schodzić do poziomu 16 500. Natomiast jeżeli nie dojdzie tutaj do wybicia, a rynek zawróci i teraz wybije ten ruch, no to moim zdaniem pójdziemy na nowy szczyt, wykańczając jak gdyby tutaj pełen nowy impuls. Sam fakt zatrzymania, no jest wyraźna, jak gdyby wyraźne wsparcie w postaci tej długiej od 2014 roku takiej, nazwijmy, linii poprowadzonej po szczytach, no więc ta linia tutaj miała prawo i powinna na jakiś czas zatrzymać, jest reakcja, ale na razie nie ma kontynuacji tej reakcji, także mówię, no tutaj jeżeli wybijamy te dołki w cenach zamknięcia, moim zdaniem schodzimy na 16 500. Natomiast jeżeli teraz rynek zawróci i znowu po tej tygodniowej jak gdyby korekcie wybije nam tutaj, no to jest ta kontynuacja, idziemy na nowy szczyt. Patrząc teraz na wykres DAX od strony dziennej, no to widzimy tutaj po tym takim zejściu, które no powiedzmy sobie delikatnie może tam pykło, naruszyło tutaj ten tutaj dołek, ale właściwie zakończyło się na tym samym poziomie. No ale jak gdyby rynek poszedł do góry, doszedł, bo wybiło tu ten ruch spadkowy, wybił linię trendu, doszedł, utworzył nam podwójny szczyt pod tą linią wybitą, czyli retest jak gdyby. No i teraz próba w piątek podniesienia, ale moim zdaniem jest tutaj większe, znaczy się inaczej. Znowu wybijamy ten szczyt, to trzeba założyć, że idziemy na nowe szczyty. A bardziej prawdopodobnym wydaje mi się zejście tutaj do poziomu atak tego dołka i jeszcze raz atak tutaj chociażby tej strefy tutaj, na której się zatrzymaliśmy poprzednio. Tutaj w tym wypadku mamy 226, a tutaj mamy 235, a więc widzimy, że mamy układ tej trójki, o której mówiłem. Ten szczyt jest tu minimalnie wyższy, więc dlatego jeżeli wybijemy ten szczyt, no to ten dołek, no to powinniśmy też atakować ten dołek. A pytanie cały czas brzmi, czy tu ten impuls, który wpisuje się w układ ABC, jest no właśnie to, na co zwracałem uwagę, że same trójki są od wielu, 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 wielu miesięcy. Jeżeli tak, no to będzie wybicie tego, jeżeli będzie dynamiczne, no to będziemy, mówię, w pierwszym rzędzie schodzili tutaj na wykresie dziennym do 17 tysięcy, ale docelowo najprawdopodobniej ten ruch pójdzie chociażby do 16 500 punktów. No i na koniec S&P, który w tym tygodniu miał normalny dzień i tutaj mamy coś innego. Tutaj mamy po tym spadku, który no powiedzmy wpisuje się w jakoś nawet dość, dość dobrze w układ tego jak gdyby trójkąta rozszerzającego się. Mamy białą świecę.
I które utworzył nam się taki układ a la Harami, ale mówimy to układ a la Harami, a nie Harami, no bo ten spadek tutaj nie był jakimś trendem, więc trudno mówić o formacji odwracającej, ale mamy taki układ i teraz ten układ może nie jest potwierdzony w żaden sposób, ale świeca z tego tygodnia ma i zarówno wzrostowy delikatnie korpus, i ten dolny cień. No to jest świeca, która sugerowałaby kolejny ruch do góry. Więc jeżeli tutaj rynek S&P pójdzie w górę, no to należy się spodziewać, że no wszystkie rynki wtedy pójdą w górę. Ale no, potrzeba jak gdyby wybicia jeszcze tego tutaj maksimum tego układu jak gdyby odwracającego. Patrząc na wykres dzienny S&P, no to widzimy, że po tym spadku, który no, dla mnie no, ciężko by było określić go mianem impulsu, ale mówię, jest tutaj dużo cieni, nie chcę to jednoznacznie wchodzić. To, co dla mnie najistotniejsze w tym elemencie, to największa korekta, jaka miała miejsce od tutaj tego dołka, czyli znaczy się ten dołek, no nie została wybita. I teraz pytanie, czy mamy tutaj jakiś układ ABC, być może jeszcze podejście do 5200 i dopiero spadek, czy jednak mamy tutaj układ pędzącej i rusza nam fala, która wybija. No, podstawowym takim scenariuszem mimo wszystko na ten moment powinno być założenie, że rynek będzie chciał iść do góry na nowe szczyty. Zatrzymanie, zejście, wybicie tego tutaj dołka, czy to z obecnego poziomu, czy z poziomu troszkę wyższego tej strefy tutaj na koronę, no to przekreśli i wtedy da nam znak, że schodzimy tutaj do poziomów 4750, natomiast pamiętając, że znajdujemy się w jakimś takim trójkącie rozszerzającym się, no to należy tutaj mocno też wziąć pod uwagę ewentualność no jak gdyby dojścia, próby ataku na to dolne ograniczenie, czyli poziomy około 4400, tak? Tak to na ten moment wychodzi. Mówię, no troszeczkę tutaj nam psuje ten układ. Właściwie można by było, jeśli chodzi o polski rynek, to odpuścić tą weekendową, ale no chciałem tam zwrócić również uwagę na te elementy, o których mówiłem, także no jest jakieś zamieszanie na tych rynkach i nadal jak gdyby no tym podstawowym jest trend wzrostowy, który nie został przełamany, złamany, odwrócony. Natomiast to, co się dzieje, no to każe nam mocno, mocno pilnować tego, bo takie złamanie trendu może nastąpić niebawem. Ale dopóki tego nie ma, no to dopóty patrzymy na nowe szczyty. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.